Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku bierzemy na warsztat kolejną potężną jednostkę wysokoprężną od B M W. Silnik N pięćdziesiąt siedem Biturbo, czyli trzylitrowy diesel z podwójnym turbodoładowaniem. Ten zaawansowany motor zastąpił w wielu modelach jednodoładowany wariant M pięćdziesiąt siedem i oferował jeszcze wyższy poziom mocy i momentu obrotowego, napędzając takie ikony jak trzysta trzydzieści pięć D, E dziewięćdziesiąt F trzydzieści, pięćset trzydzieści pięć D, E sześćdziesiąt F dziesięć czy pierwszej i drugiej generacji X sześć E siedemdziesiąt jeden F szesnaście. Zacznijmy od największej zalety, czyli oszałamiających osiągów. Dzięki zastosowaniu dwóch turbosprężarek pracujących sekwencyjnie, N pięćdziesiąt siedem Biturbo oferował imponującą moc i potężny moment obrotowy, dostępny w szerokim zakresie obrotów. Przyspieszenie było wręcz wgniatające w fotel, a elastyczność silnika pozwalała na dynamiczną jazdę w każdych warunkach. Podobnie jak jego poprzednik N pięćdziesiąt siedem, charakteryzował się wysoką kulturą pracy, typową dla rzędowej szóstki B M W. Praca silnika była płynna i stosunkowo cicha, zwłaszcza w porównaniu do czterocylindrowych diesli. Wiele wersji N pięćdziesiąt siedem Biturbo, mimo swojej potężnej mocy, potrafiło zadowolić rozsądnym zużyciem paliwa w trasie, co było imponujące jak na tak dynamiczny silnik. B M W, konstruując N pięćdziesiąt siedem, bazowało na solidnych fundamentach M pięćdziesiąt siedem, co przełożyło się na dobrą trwałość, choć z racji bardziej skomplikowanej konstrukcji, dwie turbiny, bardziej zaawansowany układ wtryskowy, potencjalne ryzyko awarii było nieco wyższe niż w przypadku prostszego M pięćdziesiąt siedem. Niestety bardziej zaawansowana konstrukcja N pięćdziesiąt siedem wiązała się z pewnymi wadami i potencjalnymi problemami. Jednym z nich były wyższe koszty serwisu i napraw. Dwie turbosprężarki, bardziej precyzyjny układ wtryskowy Common Rail oraz inne zaawansowane komponenty w przypadku awarii mogły generować wyższe rachunki. Podobnie jak w innych nowoczesnych dieslach, mogły pojawić się problemy z turbosprężarkami, choć rzadziej niż w przypadku pojedynczej turbiny mocno obciążonej, wtryskiwaczami Common Rail, filtrem cząstek stałych D P F czy zaworem E G R. Zwłaszcza przy wyższych przebiegach i nieodpowiedniej eksploatacji, w niektórych egzemplarzach mogły występować problemy z łańcuchem rozrządu, choć nie były one tak powszechnie i nagminne jak w przypadku czterocylindrowego N czterdzieści siedem. Warto również zwrócić uwagę na układ dolotowy i kolektor ssący, w których z czasem mógł gromadzić się nagar. Jak to wygląda z kosztami? Koszty zakupów samochodów z silnikiem N pięćdziesiąt siedem Biturbo na rynku wtórnym są zazwyczaj wyższe niż w przypadku modeli z jednodoładowanym M pięćdziesiąt siedem czy słabszymi jednostkami. Wynika to z lepszych osiągów i nowoczesnej konstrukcji. Koszty eksploatacji mogą być wyższe ze względu na potencjalne większe zużycie paliwa, szczególnie przy dynamicznej jeździe, i droższe serwisowanie. Naprawy c-, bardziej skomplikowanych podzespołów mogą być znacznym wydatkiem.
Opinie użytkowników na temat N pięćdziesiąt siedem Biturbo są generalnie bardzo pozytywne. Kierowcy są zachwyceni osiągami, dynamiką i kulturą pracy tej jednostki. Wielu uważa ją za jeden z najlepszych diesli, jakie kiedykolwiek wyprodukowało B M W, oferujących idealne połączenie mocy i komfortu. Negatywne opinie częściej dotyczą wyższych kosztów serwisu, potencjalnych napraw, bardziej skomplikowanych podzespołów. Podsumowując, N pięćdziesiąt siedem Biturbo to imponujący silnik, który oferuje fantastyczne osiągi i wysoki komfort jazdy. Jest to jednostka trwała, ale bardziej skomplikowana konstrukcja wiąże się z potencjalnie wyższymi kosztami serwisu i napraw. Jeśli szukacie mocnego i dynamicznego diesla w B M W i jesteście gotowi na potencjalnie wyższe koszty eksploatacji, N pięćdziesiąt siedem Biturbo jest doskonałym wyborem. Pamiętajcie jednak o dokładnym sprawdzeniu historii serwisowej, kondycji konkretnego egzemplarza przed zakupem. Jakie są Wasze wrażenia z jazdy samochodami wyposażonymi w silnik N pięćdziesiąt siedem Biturbo? Czy doświadczyliście jego niesamowitej mocy? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.